Sprzedaż to poszukiwanie i wykorzystywanie okazji, w której strona sprzedająca może spotkać się z kupującą i dojść do porozumienia, że chcą dokonać prostej wymiany. Towar lub usługa za pieniądze. Oto i cała historia. Jednocześnie sprzedaż dziś znacznie bardziej niż czegokolwiek potrzebuje uczłowieczenia. Sprzedaż stała się mechaniczna, oparta o techniki i sztuczki. Zginął w niej najważniejszy jej element – człowiek. Mój kurs może być dla Ciebie szansą i możliwością do tego, żeby na nowo odkryć człowieka w sprzedaży. Nazywam się Szymon Lach i jestem przede wszystkim sprzedawcą, ale też trenerem i konsultantem. Mam dla Ciebie zaproszenie. Zaproszenie do świata, w którym w ciągu czterech praktycznych lekcji poznasz ważne aspekty psychologii sprzedaży. Dowiesz się, co dzieje się w głowie Twojego klienta i jak prowadzić rozmowę, żeby on, klient, czuł się najważniejszy. Poznasz też techniki na to, żebyś to właśnie Ty i Twój produkt zapisał się w pamięci klienta. Im mocniej Cię zapamięta, tym bardziej będzie chciał od Ciebie kupić. Dołączasz? Studium Przedsiębiorczości. Łączymy wiedzę z pasją do biznesu.